Cześć, witajcie widzowie, z tej strony Dejawiki 11 i jest ze mną Czarny.
Siema.
Nie wiem, czy go słyszycie, ale powiedział siema, może później to uda mi się wmontować.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Czopek, bardzo serdecznie na kanale Dejawiki 11.
No właśnie. I sobie właśnie gramy w Blockstara. I w dodatku tutaj, jak widzicie, porobiłem kilka rzeczy. Na pewno to możecie zauważyć, że to jest moje. I to też zbudowałem, a resztę zbudował Czarny i o. Błąd. Cofamy błąd. I teraz to możemy jeszcze, gdzie tu jest wyjście? O. Możemy wrócić do gry, w sensie będziemy musieli, o. Co ty piszesz na czacie, XD? A, u mnie piszesz coś. Nieważne. Tutaj możecie wpadać na kanał Czarny. I tutaj, jak widzicie, no to jest to takie a la Minecraft. Widzieliście to w sumie, jak oglądaliście, no to nagrałem muzyczkę Minecraft, na której dźwięk się niedobrze nagrał, ale w połowie macie w sensie pokazane, gdzie jest dźwięk. I tu jest biom pustynny, biom śnieżny, biom zwykły i biom saharowy, o ile pamiętam. Tutaj widać, Czarny buduje dźwig i możecie zobaczyć na domek i możecie wbijać też na ten świat. Tutaj mamy taki domek, przy którym jest to. I teraz to... No, u mnie cały czas piszesz coś. Zmieniamy serwer i pokażę wam, jak wygląda Nexus. O.
O, enter.
To zmieniamy świat na Nexus.
Czemu?
Albo pokażę wam taki świat, bo mamy kilka tutaj światów. O. Zespiłem się obok jakiegoś bloku. Nieważne. Nie, że coś udało mi się włączyć mikrofon, bo ja to nagrywam na laptopie i udało mi się ustawić tak, żebym włączył mikrofon. I teraz słyszycie dźwięki z gry i moje też. I też tutaj widać, kto jest najlepszym i w ogóle muszę zmienić sobie postać. Nie na tą, nie na tą, o na tą. Tutaj widać, o. Zabiorę sobie klejnoty i idę.
Jak widzicie, mam 15 rangę, bo już trochę pograłem. Czarny ma czwartą, bo nie grał za dużo, ale w sensie dzisiaj jakby zainstalował BlockStarPlanet, ja już 4 dni temu ponad nawet zainstalowałem i tutaj mogę wam pokazać rzeczy i tutaj macie, tak wygląda BlockStarPlanet. O, i mogę oddać kryształy. Oddajmy tutaj kryształki i stwórzmy coś. Łe, nie stać mnie na nic.
Halo, dobra, jestem. Gdzie jesteś?
W Nexusie.
Też jestem w Nexusie.
Czekaj, ja tutaj zbiorę kryształki. 10 i mogę oddać kryształy już, nie? Bo zebrałem takie po 10. Tak? Teraz mnie słyszycie. Tutaj mam do wyłączenia. YouTuberzy pewnie mają też. Ostatnio miałem problemy z nagrywaniem, więc mieliście takie czasami, w sensie nie widzieliście nic oprócz ekranu tego. Więc teraz widzicie wszystko i dobrze, no co?
Halo? Gdzie ty jesteś?
W Nexusie! Obok Blockborlo Bjorn.
Ale...
Dziwna nazwa. Po co robić?
Chodź na środek, jestem na środku.
O. Nie pytajcie się o moje światy.
Chodź.
Na środku? A, jesteśmy w innych Nexusach.
No.
To pokażemy wam dzisiaj na czacie. Takim jednej z moich. Pokażę wam też moje światy. To są moje światy, które zrobiłem. Ten parkour w mieście, no to możecie wbijać. I teraz pójdziemy na taki świat, otóż to. I no, już cię dołączam, czarny.
Hmm?
I teraz to... O, widzę, że dołączyłeś i chyba jesteśmy sami na serwerze.
No.
W tym... A, no jesteśmy sami na tym świecie, nie?
No. Ale czemu wziąłeś łapę miasto? Już każdy je weźmie.
Ja nie znam tego miasta. Niektóre osoby nie znają tego miasta. Bo ten świat, jak widzieliście, nazywa się Miasto Ciężko.
Wiesz co? Ej, czemu school jest po angielsku, a nie po polsku? Zmieniaj to.
Co? Wszystko?
School ma być po polsku. Szkoła.
A. Gdzie? A, no full.
Ma być.
To jest szkoła tutaj w sumie. Ej, kojarzę tą szkołę. Ej, to jest taka sama szkoła, to jest kopia, tylko że tu są inne rzeczy trochę, bo ten zegar to jest kopia z innego świata, na którym już grałem, bo trochę już grałem tutaj. O, tak jak było na innym świecie, że tu jest sushi. Podróbka. Widać, że nikt w nią nie gra praktycznie oprócz nas. Ale tu za to ile jest rzeczy, widać, że mieli VIPy powykupiane.
Wiktor, ta szkoła
Ej, wcale nie widzę tak, że domy się palą, nie? Ej, chodź do zielonego domu i pokażemy widzom, jak się pali w kominku, bo tutaj są chyba kominki, z tego co widziałem, ogień, który szedł z góry. Gdzie są kominki? Ojeny. O, tu jest kominek. Nie, że coś. Kojarzę ten kominek, bo już go widziałem. I więc macie taki podgląd tutaj na rzeczy. Potem wkleję ten film. I tak wygląda BlockStarPlanet. O, cześć. Tak wygląda BlockStarPlanet. Tutaj mamy łóżko. Gramy na cukierkowym Nexusie i możecie już wiedzieć, kiedy to publikuję. Na pewno to publikuję jeden dzień później, to wam tak powiem. Więc to nagrywamy jeden dzień wcześniej, wieczorem, czego nie widzicie w sumie, bo mam zegarek na ręce i tego nie widzicie, bo nie mam kamerki. W dodatku nie wiem, jak ją zrobić. Jak coś, no to możecie pisać w komentarzach na kamerkę, jak ją zrobić.
Dobra, ja polecam pójść na parkour i zobaczyć, kto jest lepszy na parkurze na twoim odcinku.
No, możemy. Tylko że wiesz, że już ten film trwa aż 7 minut.
Czy już rozwaliłaś?
A wiesz, jak to długo się przesyła?
Ja.
To się przesyła pół godziny.
Może. Chodź, zobaczymy, kto jest lepszy na parkurze.
Czekaj, bo wyszedłem. To gdzie ty grasz? Na parkurze jakim? A możemy na moim parkurze?
Twój jest za łatwy, na jakiś trudny pójdźmy.
Trudny? Ja nie lubię trudnych, wiesz o tym.
A ja uwielbiam, zobaczymy, kto jest lepszy. Poddajesz się.
A wiesz, że tu jest taki parkur pod nazwą Niemożliwy?
Uuu.
I... o. Nieważne, co tutaj ludzie grają.
To coś.
O! Dla początkujących. Ja bym wziął parkur numer średni, dobra?
Weź jakiś też tak cię pokonam. Dobra.
Wezmę tryb jako średni. Dobra?
Weź jakiś też, no.
Będę musiał się dołączyć. O.
O.
Ja już zaczynam, nie?
No.
U mnie to widzicie wszystko z perspektywy. Gdzie teraz lecieć? A, tam. Ło!
No jest.
Ale się splaszczyłem.
Gdzie teraz jest? A, tu jesteś, dobra. Nieważne.
W ogóle widać, że ktoś zrobił to tak na lawie.
Tu jest. Widać.
Okej, ja już wygrałem.
Serio?
O, misja ukończona. Ukończ średni świat parkour. Odbierz. Łe, nie mogę odebrać. Więc w sumie to już chyba koniec tego filmu. Ile punktów? A ty ile masz do kolejnej rangi? Bo ja mam prawie 10 tysięcy do kolejnej. Więc ja wracam do domku i w takim razie żegnamy się, więc... O! Wywaliło cię!
Znalazłem.
Więc żegnamy się, więc pa pa!
Nara.